Zielony groszek. Czy tylko ja tak mam? Uwielbiam go zjeść razem z majonezem, nic więcej. Z majonezem wciągnąć, no kiedyś z chlebem, teraz z chlebem keto albo bez chleba i sprawdzę poziom glukozy we krwi, co będzie się działo. Słuchajcie, po majonezie już testowałem, jest ok. A groszek, no powiem szczerze, że tak zaskoczony jestem, bo tutaj nie ma informacji, czy ma błonnik w ogóle. Na pewno ma. Węglowodanów siedem gramów na sto, to nie jest dużo. No, wygląda to dobrze. Białko pięć gramów, bardzo dobrze. No słuchajcie, składowo super, majonez otłuści, super. Żeby tak nie mieć głoda po piętnastu minutach, zjem połowę puszki i do tego dwie łychy majonezu. Sprawdzę poziom glukozy, czy sobie możemy pozwolić na taką przekąskę, zakąskę. Mam wyniki i jest świetnie. Praktycznie zero skoków glukozy. Tam miałem dziewięćdziesiąt, miałem maksymalnie dziewięćdziesiąt cztery, na mój dziewięćdziesiąt standardowy poziom jest świetnie. Świetnie, dlatego też osoby na diecie ketogenicznej, cukrzycy, groszek.